To znowu ja z dobrymi wieściami, a ci, którzy lubią dobre wieści, czują rezonans z tymi wieściami, ponieważ wiedzą to, że są. A jeżeli ktoś wie, że jest, znaczy, że niesie w sobie świadomie wibrację ja jestem. Chrystus przed 2000 ziemskich lat powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Pytanie, czy każdy z nas może powiedzieć to samo. Jeżeli czuje, że może, znaczy, że jest na tym stanie świadomości, znalazł się w tym stadium, na tym planie świadomości, w którym żył Jezus z Nazaretu. Ja jestem jest imieniem Boga, imieniem życia. Każdy z nas nazywa się Ja jestem. To jest nasze kosmiczne imię. A jednak może ono drgać na różne sposoby. Nie ma dwóch ja jestem identycznych we wszechświecie, tak jak nie ma identycznych linii papilarnych na Ziemi, bo w kosmosie nie istnieją. Ja jestem drogą, to znaczy, że ja nie idę drogą zewnętrzną, ja nie potrzebuję religii, nie potrzebuję dogmatów, nie potrzebuję należeć do jakiejś grupy, do jakiejś sekty, do jakiegoś kościoła, do jakiegoś wyznania. Ja jestem drogą. To znaczy, że kroczę drogą wewnętrzną, kroczę drogą poprzez siebie samego. Obserwuję siebie w różnych sytuacjach, poznaję siebie w różnych sytuacjach, moje plusy, moje minusy. Sprawdzam, czy na pewno plus jest pozytywny, a minus jest negatywny. Często się okazuje, że to, co myślałem, że robię dobrze, to program, który mi narzucono w tym życiu, a to, gdzie myślałem, że to słabość, jest moją siłą. Często ludzie myślą, że kochać kogoś to słabość. Być uczciwym to znaczy płacić podatki. Podatki nie są od Boga, podatki są od cesarza, jak nazywał Chrystus, od władzy. Ja nie mówię tutaj, żeby ich nie płacić. Ja mówię, żeby być uczciwym w stosunku do siebie i naszego Stwórcy przede wszystkim.
Ja jestem drogą, czyli kroczę poprzez siebie, poznając siebie, zbliżam się do stanu świadomości boskości, do tego stanu świadomości, który miałem zaraz po stworzeniu tego świata. Do tego dążę, żeby wrócić w najwłaściwszym czasie, w najwłaściwszym momencie, wśród właściwych istot i zająć moje miejsce we wszechświecie, które niegdyś opuściłem, które na mnie czeka, pusty fotel. Tam jest moje miejsce, w wymiarze eterycznym, gdzie zostałem stworzony. Tam jest moja ojczyzna. Chrystus mówił, ja jestem prawdą. Czy możemy powiedzieć o sobie, każdy z nas, ja jestem prawdą? Warto o tym pomyśleć. Co to znaczy być prawdą? Prawda zawiera w sobie zarówno plus, jak i minus, pozytyw i negatyw. Tu nie ma pojęć, ja jestem dobrym człowiekiem lub złym człowiekiem. Jeżeli jestem prawdą, prawda mnie wyzwala. Moje wyzwolenie polega na tym, że ja jestem prawym człowiekiem. Mówię prawdę w sytuacjach, kiedy z punktu widzenia tej ziemi to się nie opłaca. Mogę się narazić szefowi, mogę spowodować, że mnie wyobcują, że mnie nie będą lubić, że będę niezrozumiany. Ale ja nadal jestem prawdą. I ta prawda mnie wyzwala i daje życiem moim przykład tym, którzy jeszcze nie potrafią żyć w prawdzie. Nie osądzam ich, bo wiem, jak mnie ciężko było żyć w prawdzie. Jestem życiem, jestem prawdą, jestem miłością i wrócę do mojego Ojca poprzez świadomość Chrystusa, który zostawił dla mnie wiadomość, dla nas wszystkich. Ja jestem drogą, ja jestem prawdą i ja jestem życiem. To jest najważniejsze zdanie, jakie możemy powiedzieć albo wpowiedzieć w siebie codziennie rano po przebudzeniu się i codziennie przed udaniem się na spoczynek. Ja jestem życiem. Krótko i zwięźle tym razem. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu.